Kurwa, siedzimy nad tym od 6 lat. 2 lata piszemy projekty do grantów i co? Zostaniesz tutaj, będziesz uczyła studentów? Przecież nie cierpisz tego. Cofną nam finansowanie. W ogóle jest bez sensu, żebym ja tam sama jechała.
Niczego nam nie cofną.
Ale ja ciebie potrzebuję. Ja nie umiem bez ciebie, rozumiesz? To ty wymyśliłaś te pieprzone pingwiny.
Tak, to są wartości tak podniecające, tak ekscytujące. Piękno, wolność, miłość.
No proszę, nie patrz tam, no.
Kiedyś często robiłam takie rzeczy. Powinieneś pójść do lekarza, bo mogło wdać się zakażenie.
Tak. Wiem. <clears throat> Ale i tak już nie mam właściwie.
Zostaw! Gdzie go masz? Gdzie go masz? Co się kurwa? Gdzie go masz? Mówię?
Gdzie on jest? Trzymaj ją.
Mów, albo cię opierdolimy na łyso, nie! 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 Zostaw to! Zostaw to! Łak! Uspokój się. Uspokój się! Dalej! Słyszysz to?
Jest tutaj.
Słyszysz to?
Słyszę, słyszę, gdzieś.
Ej, co to jest? Pokaż. Pokaż, co to jest?
To nie tak. Karolina, to... Czekaj, bo...
Ciebie powinnam opierdolić na łyso, wiesz?
Wierzę w dwie połówki jabłka, które w harmonii będą żyły długo i szczęśliwie.
Właściwie nie mam żadnych wątpliwości co do jego afektu.
<laughs> Czyli wkrótce się zaręczycie? I jeśli jest wieczna sława, niech nas choć nagrodzą brawa!